Dariusz Matecki, były radny, a obecnie poseł Solidarnej, teraz Suwerennej Polski, członek Klubu Prawa i Sprawiedliwości, jest następny w kolejce, jeśli chodzi o wnioski prokuratury o uchylenie immunitetu. Z moich informacji wynika, że to właśnie w sprawie Mateckiego prokuratura najprawdopodobniej wystąpi do Sejmu o uchylenie immunitetu, być może także zgłosi wniosek o zgodę na zatrzymanie go. Pisała o tym wcześniej Wirtualna Polska, wymieniając obok Mateckiego Antoniego Macierewicza i Łukasza Mejzę. Wydaje się, że właśnie pierwszy w kolejce jest Matecki ze względu na śledztwo w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, tego funduszu, którym ziobryści dysponowali według prokuratury, łamiąc prawo. Zanim opowiem Wam, czego dotyczą zarzuty dotyczące Mateckiego, a które być może prokuratura wkrótce przedstawi Sejmowi, to chcę powiedzieć, że poseł Matecki jest postacią okropną. Politycy Prawa i Sprawiedliwości są różni. Z wieloma rozmawiam. Z posłem Mateckim rozmawiać bym nie chciała. Przypomnę, że jako radny zorganizował happening dezynfekcji ulic po Marszu Równości. Ten marsz był zorganizowany przez środowiska LGBT. Ile w sobie zła i nienawiści trzeba mieć, żeby organizować coś takiego? Dezynfekcję po ludziach, którzy przeszli tymi ulicami. Jak można robić coś takiego? Nawet jeżeli ma się poglądy konserwatywne. To jest po prostu coś tak strasznego, że aż niewyobrażalnego. I po tamtym wydarzeniu ja myślałam, że poseł Matecki nie jest w stanie pobić swojego rekordu, <laughs> ale jednak się myliłam. Historia posłanki Koalicji Obywatelskiej Magdaleny Filiks pokazuje, jak straszna jest to postać. Otóż to właśnie Dariusz Matecki w koordynacji z TVP pod kontrolą PiS i Radia Szczecin urządził nagonkę na rodzinę Magdaleny Filiks i do spółki z całym tym towarzystwem doprowadził do tego, żeby ujawnić wystarczająco dużo informacji, by opinia publiczna się zorientowała, iż ofiarą pedofila w Szczecinie jest właśnie syn posłanki Filiks. Chłopiec, który jakiś czas później popełnił samobójstwo. I żeby nie było wątpliwości, zawsze to powtarzam, z chwilą, kiedy TVP urządziła tę haniebną akcję ujawniania danych ofiary pedofila do spółki właśnie z panem Mateckim, to wówczas bardzo wiele osób przestrzegało i Mateckiego, i TVP, i całe to środowisko pisowskie, że takich rzeczy nie wolno robić. Jednak ich zaślepiła nienawiść do Koalicji Obywatelskiej, postanowili rozprzestrzeniać kłamstwa, że ktoś zamiata sprawę pod dywan. Nikt nic nie zamiatał. Ten pedofil został natychmiast zatrzymany, śledztwo się odbyło, został skazany. Chodziło tylko o ochronę dziecka, ofiary. Ale oni na to nie zważali. I pamiętam, że wtedy Tomasz Terlikowski i Błażej Kmieciak, no postacie, które naprawdę należą do świata konserwatywnego, mówiły, że nie wolno tego robić, że to, co robicie, jest straszne, ale to ich nie powstrzymywało. I po jakimś czasie nadeszła ta straszna wiadomość, że ten chłopiec popełnił samobójstwo. Nie chcę tutaj formułować zarzutów, kto za co jest odpowiedzialny, ale jedno pozostaje pewne. Nie wolno, nie wolno ponownie krzywdzić dziecka, ujawniając informacje na jego temat. Później, kiedy się okazało, że chłopiec popełnił samobójstwo, całe to towarzystwo wpadło w panikę, zaczęło kasować te wszystkie SMS-y i próbować przerzucić winę na posła Koalicji Obywatelskiej Piotra Borysa. To było absolutne kłamstwo, ponieważ Borys nie ujawnił jako pierwszy tych informacji. To zrobiły media państwowe pod nadzorem PiS. To była skoordynowana akcja ataku na posłankę Filiks i na szczecińską Platformę Obywatelską, bo o to im chodziło, a przy okazji skrzywdzili dziecko. Tak to właśnie się kończy, jeżeli ktoś ulega fanatyzmowi politycznemu. Ale wróćmy do zarzutów wobec Dariusza Mateckiego, chociaż czuję się w obowiązku za każdym razem przypominać, jaka to jest postać. Otóż w przypadku Mateckiego i Funduszu Sprawiedliwości chodzi o dwie organizacje. Pierwsza to taka fundacja, która się nazywa Fidei Defensor, a druga to Stowarzyszenie Przyjaciół Zdrowia, które później zmieniło jeszcze tę nazwę. Oraz właśnie w tych dwóch przypadkach Fundusz Sprawiedliwości wypłacił ponad 17 milionów złotych. Pamiętajcie, że to nie są jakieś drobne sumy. Nie. Oni sobie tam przelewali miliony złotych. I teraz jeśli chodzi właśnie o to stowarzyszenie Fidei Defensor, o tak, żebym się nie pomyliła. No to obydwie te zresztą organizacje są właśnie związane z Mateckim, o czym za chwileczkę, ale ta organizacja głównie zajmowała się tym, żeby pozywać ludzi za ich rzekomą chrystianofobię, czy coś takiego. Natomiast druga ta organizacja była odpowiedzialna za to, żeby zbudować lokalne portale internetowe, które będą wychwalać suwerenną Polskę i samego Mateckiego. Po prostu przelewali te pieniądze tam właśnie w tym celu, żeby te portale tak funkcjonowały. No i rzeczywiście tak się działo. Każdy, kto śledził ten portal, bodajże to się nazywało szczecińskie24.pl, no widać było tam, że Matecki jest głównym bohaterem, wszystkie jego inicjatywy albo prawie wszystkie były bardzo eksponowane, więc było tutaj oczywiste, że pieniądze, które miały iść dla ofiar przestępstw bądź miały zapobiegać przestępstwom, bo tak reguła została zmieniona po to, żeby jeszcze bardziej poszerzyć jakby możliwości tego Funduszu Sprawiedliwości. No trudno uznać budowanie portalu internetowego, który sławi Mateckiego, za realizację celów związanych właśnie z ofiarami przestępstw. Naprawdę trzeba by się wykazywać tutaj <laughs> dobrą wolą albo wielką ślepotą, żeby coś takiego uznać. Tutaj oczywiście też mieliśmy do czynienia z ustawianiem konkursów, dlatego że zostały ujawnione rozmowy Tomasza Mraza, ale nie tylko. Panowie, to wygląda bardzo słabo. Żony w projektach. Mówił w 2020 roku właśnie do Mateckiego i do jeszcze drugiego działacza szczecińskiego, wiceminister sprawiedliwości Marcin Romanowski, ten sam, któremu właśnie uchylono immunitet i Sejm wydał zgodę na jego zatrzymanie. Otóż już wtedy pojawiały się publikacje dotyczące tego, że Fundusz Sprawiedliwości to jest skarbonka wyborcza suwerennej Polski, która sobie czerpie pieniądze z tej skarbonki przede wszystkim po to, aby wspierać swoją działalność partyjną oraz kampanię wyborczą na różne sposoby. No i generalnie rzecz ujmując, chodziło o to, że Romanowski się zaniepokoił, że są zbyt bliskie relacje między tymi organizacjami a działaczami szczecińskimi. Stąd jego napominanie.
I tak jak powiedziałam, te pieniądze szły po to, żeby te organizacje związane z Mateckim mogły działać, mogły tam wypłacać rozmaitym osobom pieniądze. O ile wiem, prokuratura bada dzisiaj przepływy finansowe właśnie z tych dwóch organizacji, Fidei Defensor i Stowarzyszenie Przyjaciół Zdrowia. I sama jestem bardzo ciekawa, co z tych przepływów wynika, jakie będą efekty tego śledztwa. Natomiast nie ulega wątpliwości, że właśnie mieliśmy do czynienia z ustawianiem konkursów po to, żeby właśnie te organizacje dostawały pieniądze. Romanowski w czasie, kiedy bronił się w Sejmie przeciwko właśnie zarzutom prokuratury, mówił, że może się komuś nie podobać, żeśmy wspierali organizacje, które walczą z chrystianofobią. Boże, chrystianofobia w Polsce, gdzie naprawdę Kościół ma tak silną pozycję i jeżeli ktoś krytycznie wypowie się na temat Kościoła hierarchicznego, to znaczy, że mamy do czynienia z chrystianofobią. Przecież to jest jakiś rodzaj paranoi. Naprawdę to przemówienie Romanowskiego było z tego punktu widzenia kuriozalne. A poza tym, dlaczego pieniądze przeznaczone na ofiary przestępstw mają iść na jakąś wydumaną chrystianofobię? Nawet jeśli jest się konserwatystą, to chyba trzeba dostrzec ten gigantyczny absurd. Sam Matecki zresztą spodziewa się zatrzymania, ponieważ wspominał o tym w rozmaitych swoich wystąpieniach publicznych. Co więcej, przeczytałam właśnie, jeszcze może znajdę ten fragment, że sam Matecki, obawiając się aresztowania, przepisał już miesiąc temu swój dom na rodziców, a jednocześnie rodzice wypłacają mu darowizny. Widocznie pan poseł się jakoś tam zabezpiecza przed możliwością zatrzymania. Dodam jeszcze, że Matecki, tytan intelektu, ogłosił, że ksiądz Michał O., który został aresztowany w związku z aferą Funduszu Sprawiedliwości, to współczesny ksiądz Popiełuszko, a słyszałam nawet porównania polityków PiSu do prymasa Wyszyńskiego. Jedyne, co mogę powtórzyć jeszcze raz, opamiętajcie się. Obrażacie pamięć księdza Jerzego Popiełuszki. Obrażacie prymasa Wyszyńskiego, porównując go do kogoś takiego jak ksiądz Michał O., którego rodzina robiła jakieś tam machlojki wokół tych pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości. W każdym razie tak wynika z zeznań Piotra W. Naprawdę to jest niewiarygodne, że można robić takie porównania. Żeby było śmieszniej, może i na Mateckiego przyszła jakaś refleksja, bo ten wpis na Platformie X, który dotyczył porównania właśnie do księdza Jerzego Popiełuszki, po jakimś czasie zniknął.
Reasumując, czekamy na wniosek prokuratury w sprawie uchylenia immunitetu i czekamy na szczegółowe informacje. Wtedy dowiemy się wielu ciekawych rzeczy, jak wyglądały przepływy finansowe między Funduszem Sprawiedliwości a tymi stowarzyszeniami związanymi z Mateckim i gdzie dalej szły te pieniądze, które ziobryści przekazali właśnie tym organizacjom.